Pierwsze nie spalinowe Porsche dziewięćset jedenaście pojawi się jeszcze w tym roku. Nowy, imponujący Mercedes A M G E pięćdziesiąt trzy, który nie ma czterech cylindrów pod maską. Elektryczna Alfa Romeo Giulia oraz najpotężniejsze Porsche w historii. To właśnie między innymi pojawi się w dzisiejszym odcinku Motonewsa, więc moi drodzy, jak co niedzielę o godzinie siedemnastej witam was na kanale i zapraszam na odcinek. Dzisiejszy motonews dla fanów takiej prawdziwej, spalinowej motoryzacji będzie, można powiedzieć, słodko-gorzki, ale zaczniemy sobie od informacji pozytywnych, a mianowicie fabryki samochodów elektrycznych notują przestoje w produkcji, bo nikt ich nie chce kupować.
Oh no! Anyway, last week.
Okazuje się, że producenci trochę się przeliczyli, zakładając, że elektryfikacja w motoryzacji przebiegać będzie gładko i bezboleśnie. Jasne, trzeba sobie powiedzieć wprost, że obecnie na drogach jest mnóstwo samochodów elektrycznych, ale wygląda na to, że koncerny motoryzacyjne miały nadzieję na to, że będzie ich jeszcze więcej. Wiemy już na pewno o fabryce Volkswagena w Emden, gdzie produkowane są modele I D cztery, I D pięć oraz I D siedem w nakładzie zdecydowanie mniejszym niż umożliwiałaby to wydajność zakładu. Oprócz tego wiemy o fabryce Forda, gdzie składany jest w pełni elektryczny pick-up, czyli model F sto pięćdziesiąt Lightning, gdzie również doszło do spowolnienia linii produkcyjnej. A w sumie skoro zwolniła linia produkcyjna, to doszło również do zwolnień pracowników. Jakby tego było mało, stoi również fabryka Stellantisa w Mirafiori, produkująca elektrycznego Fiata pięćset e, bo ten również sprzedaje się ponadprzeciętnie słabo. Czy ten fakt wynika z coraz to większej świadomości na temat samochodów elektrycznych, czy też może bezpośrednio z ich cen?
Ekologii.
Tego na ten moment nie wiemy, ale myślę, że wszyscy fani takich samochodów mają po tej informacji banana na ustach. No ale tak naprawdę na tym te pozytywne, antyelektryczne wieści nam się kończą. Teraz przechodzimy do złej informacji dla fanów Alfy Romeo Giulia Quadrifoglio. Już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku znana nam wszystkim piękna Włoszka nie będzie samochodem spalinowym. W poprzednim Motonewsie wspominałem wam o nowym, w pełni elektrycznym Dodge'u Chargerze. I okazuje się, że nowa Giulia ma bazować na tej samej platformie co Charger. To, co natomiast widzicie właśnie na przebitkach, to zaledwie rendery pokazujące, jak mogłaby wyglądać elektryczna Giulia. Jak będzie wyglądała dokładnie, tego na ten moment nie wiemy, ale w sumie Alfa Romeo od zawsze było marką, która przywiązywała ogromną uwagę do stylistyki swoich samochodów. Obecny szef marki, czyli Jean-Philippe Imperato, przekonuje, że Raczej nie będzie źle. Sam Jean-Philippe powiedział tak. To, co zaprojektowaliśmy, jest po prostu bombą. Nie mogliśmy dokończyć projektowania tego samochodu, nie będąc w nim zakochani, a teraz nareszcie jesteśmy. Nowa Giulia, zresztą bardzo podobnie jak Dodge Charger, występować będzie również w wersji spalinowej, natomiast wiemy, że na pewno Giulia Quadrifoglio będzie samochodem w pełni elektrycznym, najprawdopodobniej współdzielącym układ napędowy z Dodge'em Chargerem w wersji Banshee, czyli spodziewać się możemy mocy na poziomie około tysiąca koni mechanicznych. A następny news będzie o przeglądarce Opera, czyli o prawdopodobnie najbardziej zaawansowanej technologicznie przeglądarce dostępnej obecnie na rynku. Z fajniejszych rzeczy, Opera ma wbudowanego całkowicie darmowego V P N-a, więc w prosty sposób możecie bezpiecznie przeglądać internet. Oprócz tego Opera ma własną sztuczną inteligencję o nazwie Aria, z której korzystanie jest banalnie proste. Do tego macie sidebar, dający wam dostęp do różnych komunikatorów internetowych. Jeżeli macie problem z zbyt dużą ilością otwartych zakładek, to w Operze możecie je organizować w wyspy, a dla fanów YouTube'a możecie oglądać wasze ulubione filmy w mniejszym oknie podczas przeglądania innych stron internetowych, a oprócz tego jest jeszcze cała masa funkcji, które po prostu mogą wam ułatwić codzienne korzystanie z internetu, które polecam wam, żebyście przetestowali, tym bardziej, że Opera jest absolutnie darmowa, więc w opisie tego filmu zostawiam wam link do darmowego pobrania Opery, a my przechodzimy do kolejnego newsa. Porsche szczyci się, że każda spośród generacji modelu dziewięćset jedenaście wprowadzała na rynek jakąś innowację. Na przestrzeni lat były to chociażby turbosprężarka, napęd na cztery koła, chłodzenie silnika cieczą czy dwusprzęgłowa skrzynia P D K. Najnowsza generacja dziewięć dziewięć dwa póki co jednak nie wprowadziła żadnej rewelacji, która całkowicie zmieniałaby wizerunek modelu dziewięćset jedenaście, ale to ma się zmienić przy okazji faceliftingu tego modelu. Porsche potwierdziło, że generacja dziewięć dziewięć dwa kropka dwa posiadać będzie po raz pierwszy w historii tego modelu układ hybrydowy. Wiemy, że nie będzie to na pewno hybryda typu plug-in, raczej będziemy mówić tu o małej, lekkiej baterii wspomagającej silnik spalinowy. Porsche mówi też o tym, że technologia, w której dziewięćset jedenaście zostanie zhybrydyzowana, będzie miała swoje korzenie w motorsporcie. Na podstawie Porsche dziewięćset dziewiętnaście Hybrid Evo wiemy, że Porsche umie tę technologię okiełznać w sposób mądry. Więc w sumie dopóki nie mówi się o tym, że nowe Porsche dziewięćset jedenaście będzie samochodem w pełni elektrycznym, to chyba jeszcze nie mamy się o co martwić. W ogóle Porsche w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ma zaprezentować więcej nowości niż zrobiło to kiedykolwiek w swojej historii w przeciągu trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Mamy już między innymi nowego w pełni elektrycznego Macana, mamy odświeżoną Panamerę, mamy odświeżonego Taycana, a także Porsche Taycana Turbo G T, czyli najpotężniejsze seryjne Porsche wyprodukowane w historii. Konkretniej mówimy tutaj o mocy na poziomie tysiąca stu ośmiu koni mechanicznych.
Pomyśleć, że taka moc trafiła do w teorii dość cywilnego modelu marki Porsche. W ogóle to nie wiem, czy zauważyliście taką tendencję, że nowe samochody elektryczne generują coraz to bardziej chore parametry mocowe i tak się zastanawiam, czy ten wyścig zbrojeń kiedyś się w ogóle skończy. Odmiana Turbo G T wizualnie nie różni się jakoś znacząco względem innych odmian Taycana. Trochę więcej różnic jest widocznych w momencie, gdy wybierze się pakiet Weissach, który między innymi zawiera niemały spoiler tylnej klapy oraz zabudowę z włókna węglowego zastępującą tylną kanapę. Więc to już jest auto dla absolutnych elektroświrów, którzy są gotowi zapłacić ponad milion sto tysięcy złotych za czterodrzwiowe auto elektryczne, które ma dwa miejsca w środku. Co by tu jednak nie mówić, parametry tego samochodu są naprawdę imponujące. Pierwsza setka w dwie i dwie dziesiąte sekundy. Prędkość maksymalna ponad trzysta kilometrów na godzinę w przypadku samochodu elektrycznego to robi naprawdę wow. Dodajmy do tego fakt, że Taycan Turbo G T zrobił na Nordschleife czas siedem zero siedem pięćdziesiąt pięć, czyli okazał się o zaledwie dwie sekundy wolniejszy niż Rimac Nevera, generujący blisko dwa tysiące koni mechanicznych. Więc podsumowując, imponujące, ale czy fajne? Tutaj sekcja komentarzy jest dla was. Ciekaw jestem, co myślicie. Bo mnie na przykład jakoś specjalnie nie jara specyfikacja techniczna Taycana Turbo G T, mówiąca o tym, że auto ma mocniejszy falownik impulsowy, który wcześniej operował na sześciuset amperach, a teraz jest to już dziewięćset amperów i stąd też mamy aż taki przyrost mocowy. No, to nie brzmi dobrze. No, dla mnie prawdziwy, robiący wrażenie i wzbudzający emocje samochód powinien mieć silnik spalinowy. A teraz wracamy do klasyka, czyli co dalej z polskim samochodem elektrycznym Izera.
Moda na sukces, odcinek dwa tysiące pięćdziesiąty trzeci.
Ilość przebojów związanych z polskim elektrykiem, o których mówiłem wam w Motonewsie, jest już po prostu niezliczona. Nie wspominając tutaj już nawet o ogromnych opóźnieniach, które tyczyły się tego projektu, no to miały być grunty pod budowę fabryki, później okazało się, że ich nie ma. Później miał być przetarg pod zakup gruntów pod budowę fabryki, no i był, ale go unieważnili. No ale w końcu, po tych wszystkich przebojach, moi mili państwo, grunty pod budowę fabryki są. Co więcej, aktualnie najgorętszą nowiną jest podpisanie listu intencyjnego na budowę fabryki poprzez spółkę Electromobility w Poland oraz firmę Mirbud. Co prawda sam w sobie list intencyjny jeszcze o niczym nie świadczy. Świadczy tylko o tym, że spółka odpowiedzialna za Izerę chce wybudować fabrykę i warunki budowy fabryki, które przedstawiła im firma Mirbud, im odpowiadają, a firma Mirbud potwierdza, że jest gotowa, by tym całym przedsięwzięciem się zająć. Niemniej jednak po ogłoszeniu takiej informacji akcje firmy Mirbud wystrzeliły do góry jak z procy. Fabryka Izery ma powstać w przeciągu dwudziestu trzech miesięcy od momentu rozpoczęcia prac i ma być obiektem zdolnym do produkcji stu pięćdziesięciu tysięcy samochodów rocznie. I teraz Przypomnijmy sobie moje słowa z początku Motonewsa. Fabryki samochodów elektrycznych notują przestoje w produkcji, bo nikt ich nie chce kupować. No i właśnie, tutaj w głowie zapala się pewna czerwona lampka, bo nad samochodami elektrycznymi już zaczęły się zbierać naprawdę ciemne chmury i zakładając, że fabryka Izery w ogóle powstanie, to pewnie będzie w stanie zacząć produkcję swoich samochodów co najmniej za dwa lata, a w przeciągu dwóch lat samochodów elektrycznych już naprawdę jest szansa, że absolutnie nikt nie będzie chciał kupować. No i temat ten jest dla mnie takim dosyć mocnym wątkiem do rozmyślań, bo jakby nie patrzeć, na projekt Izery poszło już pół miliarda złotych z budżetu państwa. No i w sumie można powiedzieć, że są to takie trochę moje i trochę również wasze pieniądze, które po prostu nie chciałbym, żeby się okazało, że poszły w błoto. A teraz w końcu odchodzimy od tematu elektryków i przechodzimy do samochodów spalinowych i to takich, myślę, że całkiem fajnych samochodów spalinowych. Do grona całkiem fajnych samochodów możemy raczej zaliczyć Mercedesa A M G E pięćdziesiąt trzy Hybrid four matic Plus. Auto może nie szokuje stylistycznie i nie jest jakimś odkryciem Ameryki na nowo, ale pozytywnym zaskoczeniem jest fakt, że Mercedes w swojej jeszcze nietopowej E-klasie A M G poszedł w trzylitrowy sześciocylindrowy silnik, a nie tak jak w przypadku C sześćdziesiąt trzy S I Performance w dwulitrową rzędową czwórkę. Kiedyś mieliśmy okazję testować A M G E pięćdziesiąt trzy i uważam, że to był samochód niemalże idealny. Dobrze się prowadził, dawał fan z jazdy, a do tego był wygodny i reprezentatywny. Odświeżona E-klasa raczej nic z tych cech nie utraciła, a wręcz zyskała, a przynajmniej na pewno zyskała na mocy i to znacznie. Teraz trzylitrowe rzędowe sześć jest w stanie wygenerować sześćset dwanaście koni mechanicznych i siedemset pięćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, czyli dokładnie tyle, ile generowała przedliftowa odmiana E sześćdziesiąt trzy S, czyli odmiana z V osiem pod maską. Sam silnik spalinowy w E pięćdziesiąt trzy generuje czterysta czterdzieści sześć koni mechanicznych. Cała reszta pochodzi z baterii, co sumarycznie przekłada nam się na to, że to auto jest w stanie się rozpędzić do pierwszej setki w trzy i osiem dziesiątych sekundy, co sądzę, że jest wynikiem co najmniej zadowalającym. No i mam nadzieję, że ten Motonews również był dla Was co najmniej zadowalający. Bardzo Wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia.